W dzisiejszym podcaście sięgnę po działa mocnego kalibru, które niektórym mogą sprawić wręcz fizyczny ból swoją infantylnością, naiwnością i w gruncie rzeczy prostolinijnością. Od razu na starcie ostrzegam, żeby potem nie było, że myśleliście, że będzie zwyczajny podcast, a tu takie coś. Dziś sięgniemy po nowe źródło informacji, jakim jest rosyjski obserwator wojskowy. Nie mylić z cyklicznie pojawiającym się tutaj niezależnym obserwatorem wojskowym. Jest to w gruncie rzeczy zabawna strona, na której każdy pasjonata, jak i niepasjonata, może zamieścić swoje treści, które są pobieżnie sprawdzane przez moderację przed udostępnieniem na obecność nieprawidłowych poglądów i takich tam. Jest to totalny mainstream, który notuje setki tysięcy odwiedzających i komentujących. A ja dzisiaj chcę się z wami podzielić dwoma artykułami, które były bardzo popularne i, no cóż, mówiąc eufemistycznie, urocze. Porozmawiamy sobie o rosyjskiej broni przeciwpancernej w kontekście dostaw zachodnich czołgów, a także o zdradzie narodowościowej, jakiej rzekomo dopuścili się Ukraińcy. Trzymajcie się! Pierwszy artykuł napisany przez Jewgenija Fiodorowa, o którym nie wiadomo za dużo, poza tym, że już sześć lat aktywnie produkuje się na tej uroczej stronie. Artykuł był przeczytany ponad dziewięćdziesiąt cztery tysiące razy, co jest niewątpliwie wspaniałym wynikiem i dobrze wiedzieć, co sobie czytają nasi niebracia ze wschodu. dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tytuł: Rosyjskie P P K przeciwko czołgom NATO na Ukrainie. <clears throat> Paradoksy S Z U. Uważna analiza wydarzeń na Ukrainie wyjawia zadziwiające paradoksy propagandy reżimu kijowskiego. Od samego początku specjalnej operacji wojskowej na głównych ratowników wyznaczono dwóch bohaterów: P P K Javelin i R P G Panzerfaust. Obrazki z artystycznym przedstawieniem tej broni okrążyły cały świat. A ileż razy udostępniano nagrania z trafienia rosyjskiego sprzętu ukraińskimi P P K Stugna? Oczywiście do sieci sączą się wyłącznie udane trafienia rakiet. Ile razy wychwalane środki przeciwpancerne przeleciały obok celu? Nie wiadomo. Faktycznie kijowska propaganda zdewaluowała rolę czołgów na polu walki, a dokładniej ich rolę w toku działań ofensywnych. Ale jak tylko Zachód ogłosił potwierdzone dostawy kompanii angielskich Challenger dwa, kompanii niemieckich Leopard dwa A sześć i kompanii polskich Leopard dwa A cztery, w Kijowie natychmiast wydarzyła się peremocha. Zwycięstwo. Nawiasem, groźny z wyglądu dwa A cztery to ta sama modyfikacja, którą w dwa tysiące szesnastym roku palili terroryści zakazanego w Rosji kalifatu.
Pod syryjskim Al-Bab oni wybili dziesięć tureckich czołgów zdobycznymi rosyjskimi Kornetami E. I mówimy tutaj o niemieckiej wersji wydarzeń, która starała się ukryć prawdziwy poziom ochrony niemieckich czołgów. Według innej informacji terroryści atakowali Leopard dwa A cztery antycznymi malutkami i A T cztery spigotami, pochodzącymi ze starych syryjskich zapasów. Efektywność lekkich środków przeciwpancernych okazała się na tyle wysoka, że Turcy byli zmuszeni kardynalnie zmienić taktykę wykorzystania sprzętu pancernego. Leopard dwa A cztery z broni ofensywnej przeistoczył się w mobilne działo, otwierające ogień z dużej odległości po wstępnym ostrzale artyleryjskim i dokładnym zwiadzie. Analogiczna sytuacja miała miejsce ze zniszczeniem saudyjskich Abrams M jeden A dwa S w wojnie przeciwko Huti i straty co najmniej dwudziestu trzech Abrams M jeden A jeden M z stu czterdziestu sześciu czołgów armii irakijskiej. Cały ten sprzęt był rażony i płonął w większości po trafieniu rosyjskimi, a nawet radzieckimi rakietami. Właśnie po takich smutnych doświadczeniach zachodni kompleks wojskowo-przemysłowy w końcu postanowił doposażyć czołgi kompleksami ochrony aktywnej i reaktywnej. Jednakże taki sprzęt nie pojawi się na Ukrainie. Po pierwsze, ponieważ jest to bardzo drogie. Po drugie, zdolnych do walki czołgów potrafiących zestrzeliwać zbliżające się pociski przeciwpancerne, nawet NATO ma garstkę. Ale S Z U uparcie powtarza mantrę, że z zachodnimi czołgami pokażą Rosji, gdzie raki zimują. W międzyczasie potęga przeciwpancerna wojsk rosyjskich jest uznawana za jedną z największych na świecie. Na wylot przez natowski pancerz. Dla pełni obrazu należy odnotować słabe punkty rosyjskiej artylerii przeciwpancernej wszelkiej maści, aby nie być posądzonym o hurra optymistyczne nastroje. W pierwszej kolejności w wojsku brak P P K trzeciej generacji, funkcjonujące w oparciu o zasadę wystrzelić i zapomnieć. Nie ma w Rosji analogów słynnego Javelina. W przypadku zniszczenia zachodnich czołgów może to być krytyczne z powodu bardziej nowoczesnych przyrządów obserwacji i celowania u przeciwnika. Mówiąc ogólniej, drużyna nie będzie w stanie operacyjnie oddalić się po wystrzeleniu rakiety, a załoga umownego dwa A sześć ma więcej szans trafić operatora ogniem zwrotnym niż, dla przykładu, załoga T siedemdziesiąt dwa B trzy. Po prostu dlatego, że dowódca i celowniczy widzą dalej i lepiej.
Walka z natowskimi czołgami z dużych odległości najprawdopodobniej będzie typową dla działań bojowych na ukraińskim teatrze działań. S Z U będzie oszczędzać cenny i deficytowy sprzęt, nie wytaczając czołgów na przednią linię. Szczególnie Challenger dwa ze swoją gwintowaną lufą, posiadającą większą celność w zestawieniu ze swoimi gładkolufowymi kolegami. Właśnie dlatego do pojedynków pancernych, które nawet obecnie są rzadkością, załogi natowskich maszyn będą przystępować bez entuzjazmu. Ktoś lekkomyślnie porównuje Leopard na Ukrainie do pojawienia się Tiger na froncie wschodnim w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Niemcy starali się wtedy rozstrzeliwać radzieckie T trzydzieści cztery z dużych odległości, będąc poza zasięgiem dział siedemdziesiąt sześć i osiemdziesiąt pięć milimetrów. Byłaby to ładna historia o potencjalnej przewadze teutońskiego geniuszu inżynieryjnego, gdyby nie jedno ale. Obecność rosyjskich P P K różnego kalibru i przeznaczenia. Ciekawym jest, że zachodni sprzęt w swojej większości w ogóle nie posiada pancerza reaktywnego, jednego z głównych filarów w walce z głowicami kumulacyjnymi. W wojsku rosyjskim jest jeden bardzo ważny atut. Możliwość rażenia sprzętu pancernego z powietrza. S Z U nie posiada takiego luksusu. No, chyba że mówimy o dronach z granatami pochodzącymi z czasów drugiej wojny światowej. Pomijając, że operator P P K zamontowanego na helikopterze jest w stanie wykryć cele pokroju czołgu z o wiele większej odległości niż z ziemi, to jeszcze rakieta trafia często w cel pod komfortowym dla trafienia położeniem i kątem. Dla likwidacji bardzo drogiego sprzętu NATO spokojnie można wykorzystać niestworzone specjalnie przeciwko czołgom rakiety kierowane L M U R albo Izdiele Wyrób trzysta pięć. Jest to dwumetrowy wyrób o zasięgu czternaście i pół kilometra, zdolny razić Challenger i Leopard jeszcze na etapie dyslokacji operacyjnej. Tanim środkiem rażenia sprzętu jest P P K Maliutka, który może być zamontowany na helikopterach transportowych Mi osiem. Ale to wszystko jest oczywiście egzotyką. Mainstreamem specoperacji stały się kompleksy lotnicze Szturm B, Ataka B i dalekosiężny Wichr M. Ostatnie dwa są w stanie pracować przeciwko celom oddalonym do dziesięciu kilometrów. Jeśli moralnie przestarzały Szturm nie zawsze może razić czołg czołowo, przebijalność do sześćset pięćdziesięciu milimetrów, reszcie helikopterowych rakiet jest obojętnym gdzie bić. Strumień kumulacyjny przebija do tysiąca milimetrów homogenicznego pancerza.
Jednym z czempionów w rażeniu sprzętu pancernego jest samobieżny P P K Chryzantema S. Tandemowo-kumulacyjny pocisk dziewięć M sto dwadzieścia trzy jest w stanie pokonać do jeden i dwóch dziesiątych metra pancerza pod pancerzem reaktywnym. Dużym minusem tego systemu są jego gabaryty. Mobilna wyrzutnia jest umieszczona na platformie B W P trzy, zaopatrzona piętnastoma rakietami z automatycznym przeładowaniem i wysoką widocznością na polu bitwy. Nie dość, że pojazd jest dobrze widoczny w termowizji i innych czołgowych środkach obserwacji, to na dodatek jest wykrywalny przez systemy radiolokacji. Chryzantema S nakierowuje pocisk pasmem radiowym. Wraz z rozprzestrzenieniem systemów antyradarowych A G M osiemdziesiąt osiem HARM może to być problematyczne dla zespołu rakietowego. Mniej widocznym na polu bitwy jest samobieżny P P K Szturm S i Szturm S M na platformie M T L B. W ostatniej modyfikacji pojazd jest uzbrojony w termowizję i rakietę dziewięć M sto dwadzieścia Ataka z przebijalnością pancerza do dziewięćset pięćdziesięciu milimetrów pod pancerzem reaktywnym. Posiada również lokalizator w wypadku złej pogody. W klasie lekkiej gra P P K Kornet w różnych modyfikacjach, który może być montowany na sprzęt albo przenoszony przez piechotę. sto pięćdziesięciodwumilimetrowa rakieta tego systemu razi pancerz głowicą tandemową na głębokość tysiąc dwieście do tysiąc czterysta milimetrów. W wojsku istnieją kornety na podwoziu transportera opancerzonego Tigr oraz gąsienicowej platformie B W P trzy. Jako część modułu Biereżok, w szczególności na B W P dwa, ten system może dokonać wielu szkód przeciwnikowi, jeśli prawidłowo wykorzystany. Nie trzeba daleko szukać przykładów. W czasie operacji Pustynna Burza to właśnie B W P Bradley z P P K T O W zniszczyli więcej czołgów przeciwnika niż sąsiadujące Abramsy. Biereżok ma w magazynku cztery pociski. Trzeba tylko wykryć pojazd NATO prędzej niż on zauważy B W P. Mając odrobinę szczęścia, przeciwko czołu Leopardów i Challenger można wykorzystać również pancerne kierowane pociski systemu Reflex i Sfir z przebijalnością pancerza wahającą się pomiędzy sześćset pięćdziesiąt a osiemset pięćdziesiąt milimetrów pod ochroną dynamiczną, w zależności od modyfikacji rakiety. Nawet przestarzała rakieta dziewięć M sto siedemnaście M systemu Szeksna dla sto piętnastomilimetrowego działa T sześćdziesiąt dwa jest w stanie spokojnie przebić do sześciuset milimetrów natowskiego pancerza.
Najlepszy rosyjski bojowy wóz piechoty w toku trwania specjalnej operacji wojskowej, B W P trzy, jest uzbrojony w stumilimetrowe działo, będące platformą zdolną pracować z rakietami Arkan. Mówimy tutaj o zasięgu wynoszącym pięć i pół kilometra i przebijalnością do siedmiuset pięćdziesięciu milimetrów z pancerzem reaktywnym, osiemset pięćdziesiąt milimetrów bez niego. Wspomniana przed chwilą lista nie wylicza przestarzałych systemów, których, miejmy nadzieję, jest niemało w magazynach wojskowych. Jest to Konkurs i Spigot z lat siedemdziesiątych, a także Falanga ze wspomnianą już Maliutką z lat sześćdziesiątych. Na dodatek P P K to jest jedynie jeden z systemów niszczenia czołgów. Na uzbrojeniu wojsk rosyjskich znajdują się liczne typy amunicji, zdolnych spalić natowskie pojazdy, tak z przysłowiowego przyłożenia, jak i z odległości wynoszącej kilka dziesiątek kilometrów. A więc przywitać trójcę składającą się z Challengera, Leoparda i Abramsa na pewno mamy czym. A takiego radosnego przywitania oni jeszcze nigdy nie widzieli. Jestem tego pewien. Koniec. Jest takie młodzieżowe słowo, które dobrze może określić ten artykuł. Kopium. Przekonywanie samych siebie, że wcale nie jest to problem i te czołgi nie zdążyły jeszcze przyjechać, a już mają przygotowane zespoły, które będą je niszczyć. Szczególnie urocze było opowiadanie o helikopterach i ogólnym wsparciu powietrznym, które, jak wiemy z opowieści Girkina, nie za bardzo istnieją w, obecnie w obszarze specoperacji, że tak się wyrażę ich terminologią. Ale dobrze, jeśli ten artykuł był tylko rozgrzewką, to następny to będzie coś z czymś. Napisany przez Władimira Ponomarienko o ukraińsko brzmiącym nazwisku, szefa organizacji o nazwie Rosyjskie Braterstwo Wojskowe. Rosyjski nacjonalista turbopatriota wykorzystuje maksimum swoich zdolności poznawczych, aby wytłumaczyć swoim współplemieńcom, dlaczego ci wredni Ukraińcy grzecznie nie poddali się i nadal uparcie stawiają opór, zamiast przyjmować paradę W D W na Chreszczatyku. Będzie zabawnie. Artykuł pochodzi z dnia czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a już został przeczytany osiemdziesiąt sześć tysięcy razy. Tytuł: Za co oni walczą? Anatomia zdrady narodowościowej. <clears throat> Najpewniej rzeczywiście nie doceniliśmy przeciwnika i, w mojej opinii, tutaj ważnym jest nakreślić dwie główne części składowe. Z jednej strony jest to ogromne wojskowe, finansowe i informacyjne wsparcie państw Zachodu. Nasi wrogowie, a czas najwyższy wyłącznie takich nazywać, stopniowo, ale niechybnie przekraczają wszystkie tak zwane czerwone linie, na nietykalność których najwidoczniej pokładaliśmy swoje nadzieje.
Z drugiej strony, ewidentnie dla nas okazał się zaskoczeniem stan moralno-psychologiczny wojska ukraińskiego, jak i ludności ogółem, natchnionych wspomnianą pomocą. W gruncie rzeczy nie jest wiadomym, która z tych dwóch części składowych stanowi dla nas główne zagrożenie. Gdy wszystkie chaty są na skraju. Nie tak dawno miałem okazję rozmawiać z jedną, już nie tak młodą znajomą, która mieszka w Iwano-Frankiwsku. Nieźle wykształcona, wychowana w radzieckich tradycjach, nigdy nie czuła sympatii do banderowców i innych takich w swoim otoczeniu. Ale jednocześnie żyła tak, jak pewnie większość mieszkańców Niezależnej po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. W tej samej przysłowiowej chatce na skraju, o której mówi wspólny dla nas i Ukraińców związek frazeologiczny. Najwidoczniej, mając nadzieję, że jakoś to będzie, jej droga Ukraina będzie szczęśliwa. O tym, ile złego mogą dokonać dranie spod wezwania milczącej większości, napisano najprawdopodobniej nie mniej niż o tragediach miłosnych. Gdzie życie, tak w pierwszym, jak i drugim przypadku, niemiłosiernie wszystko dodatkowo komplikuje. I dranie czasem są w stanie tak ogłupić sterowaną przez nich większość, że aż ciężko jest nadziwić się. Była radziecka urzędniczka z zapartym tchem oznajmiła mi, że wszyscy oni tutaj, w domu, na ulicy, w mieście, zjednoczyli się przeciwko agresorowi. Jakżeż inaczej? Wszak skrzywdzono dzidziusia. Trzeba bronić. W obecnych realiach nie ma sensu przekonywać jej do czegokolwiek, co prawdopodobnie wielu z was, drodzy czytelnicy, zna z własnego doświadczenia. Ona już dawno utraciła swoją prawdziwą ojczyznę, która długi czas nie zwracała na nią żadnej uwagi i de facto sama, swoimi rękoma, przekreśliła ją. Podobnie jak i miliony takich jak ona, jak i całą radziecką przeszłość. Drogą wymiany ta kobieta otrzymała nową ojczyznę. Może z krzywą i pokraczną ideologią, ale tą, w której mieszkają jej dzieci, wnuki, znajomi. I kiedy ten przytulny światek zaczął rozsypywać się, ona stanęła za nim murem, co nie jest zresztą zaskakujące. Jednocześnie pod wpływem emocji czasu wojny najwidoczniej nie pomyślała, albo konkretniej, nie chciała myśleć, że jednoczy się jeszcze z tymi szumowinami, które ostrzeliwują obecnie amerykańskimi rakietami przedszkola i szkoły w Doniecku. Z tymi, kto z przyłożenia zabija rosyjskich jeńców. Z tymi, kto burzy prawosławne świątynie i wygania kapłanów na ulicę.
Naród niepamiętający pokrewieństwa. Nasz prezydent kilkukrotnie mówił, że jesteśmy z Ukraińcami jednym narodem. W studiach telewizyjnych próbują mu oponować z pokrzywdzonym tonem, że niby znać ich nie znamy i nie chcemy znać. Oni są cudzy, skoro skierowali swoje bagnety przeciwko historycznej ojczyźnie. Jednocześnie ci wszyscy obrażeni tak jakby zapominają, ile razy w historii odwracały się od nas znaczne masy ludzkie, w których płynęła rosyjska krew, ale walczyli przeciwko Rosji. Działo się tak w czasie tworzenia się naszego państwa i na początku dwudziestego wieku, i w czasie Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. Wszak Własowcy i inni zdrajcy przed wojną nie tworzyli z nami jednego narodu. A więc w słowach prezydenta nie ma sprzeczności. Owszem, jesteśmy jednym narodem, czasowo rozdzielonym przez krwawą aferę Zachodu. I oczywiście nie chodzi tutaj o swoistą narodową świadomość kochających wolność Ukraińców, którą zachodni ideolodzy próbują rozdmuchać. Wszak tak samo jak z Ukraińcami, jesteśmy obecnie rozdzieleni z setkami tysięcy rosyjskich turystów, którzy w panice porzucili ojczyznę, jak i z tymi czekajkami wewnątrz kraju, którzy cichaczem nadal mają nadzieję, że zwycięży Zachód, dzięki czemu wrócą do sytego, służalczego życia pod jego rządami. Od samego początku specoperacji uważałem i uważam również teraz, że na naszej wspólnej ziemi trwa wojna domowa. Tylko rozłam przebiega nie na linii czerwoni-biali, a na niejakiej sztucznie stworzonej w głowach ludzi linii zachód-wschód, albo, jeśli ktoś preferuje, cywilizacja kontra barbarzyństwo. Dzisiaj jest już oczywistym, że ta linia podziału była długo i dokładnie przebijana zachodnimi specsłużbami w duszach naszych byłych współobywateli, poprzez liczne N G Osy i wykupioną ukraińską machinę medialną. I, ku naszemu wielkiemu żalowi, naszym wrogom udało się ich piekielne dzieło. Tak samo jak swego czasu ideolodzy trzeciej Rzeszy potrafili wepchnąć do świadomości wielu własowców fałszywą ideologię zdrady ojczyzny dla walki z komunizmem. Klinika ideologiczna. Jak wiadomo, U S A bezwstydnie rozmieszczało niebezpieczne laboratoria biologiczne na terytorium Ukrainy. Jednocześnie stworzyli o wiele więcej laboratoriów ideologicznych. Myślę, że szkodliwość wynikająca z nich okazała się o wiele bardziej odczuwalna niż od biologicznych. I w gruncie rzeczy cała Ukraina przeistoczyła się w jedną wielką klinikę ideologiczną. W tej klinice doświadczeni zachodni medycy z pomocą pielęgniarzy będących potomkami faszystowskich niedobitków w przeciągu wielu lat z sukcesami prali mózgi badanej ludności. Odcinali po kawałeczku pamięć genetyczną i wypalali kod kulturowo-historyczny.
Jednocześnie pacjenci za bardzo nie szarpali się. Operacje przechodziły bezboleśnie i nawet wręczano cukiereczki za dobre zachowanie w charakterze reżimu bezwizowego i innych koronkowych majteczek. W związku z tym wspominam jeszcze jedną, niezwykłą rozmowę, którą odbyłem w dalekim już dwa tysiące piętnastym roku. Kłóciłem się wtedy z byłym radzieckim desantowcem, rosyjskim chłopem pochodzącym z Tweru, który po Afganistanie zamieszkał w Tarnopolu i zaczął szyć torby na zamówienie, co okazało się dużym sukcesem. Po długiej i gorącej wymianie argumentów i kontrargumentów, mój rozmówca w okamgnieniu krzyknął: ależ zostawcie nas w spokoju, sami wszystko ogarniemy. Niech chociaż mój syn pomieszka w normalnym, europejskim państwie. Ogarnęli. I przecież już wtedy wielu na Ukrainie rozumiało, że do żadnej Europy nikt nikogo nie zamierza przyjmować. Ale przecież wierzyli. Nie chcieli zdrowieć razem z nami, stopniowo i żmudnie wyzwalając się spod uścisku korupcji i obecności oligarchów. Nie życzyli sobie ziarnko po ziarnku odradzać swoją własną naukę i przemysł, budować nowe fabryki, drogi, szkoły i szpitale. Po co? Przecież można jednym zamachem wskoczyć na europejski pociąg, który za machnięciem magicznego brzęczyka przywiezie ich do cywilizacji, ze wszystkimi wypływającymi atrybutami sytego i prawego życia. Wierzyli i starali się nie myśleć nad faktem, że w tym kraju czekają na nie polskie truskawki na grządkach i zużyte pieluszki niemieckich starców. A co, jeśli to właśnie mi się poszczęści i stanę się paniskiem? Myśleli oni. Wszak Własowcom również obiecali duże posiadłości ziemskie, razem z niewolnikami, w pokonanej Rosji. Wierzyli i chowali głowę w piasek, żeby nie zauważać, jak giną ich współobywatele na Donbasie, jak depczą ich rodzimy język rosyjski i kulturę, jak ogłaszają ich ludźmi gorszej kategorii w ich własnym państwie. Światło na końcu rzeźni. Wielu naszych byłych braci po dziś dzień wierzy w świetlaną europejską przyszłość, nie zważając na krew, łzy, mrok i polityczny brud, w którym oni grzęzną coraz głębiej. A żeby przedwcześnie nie przejrzeli na oczy, ciągle podrzucane są im pieniążki na podtrzymanie spodni, przyklepując miliardowe transze, mgliście obiecując te same boskie promienie, które na nich czekają za całe cierpienie na końcu dzisiejszego mrocznego tunelu. Nikt już dzisiaj nie wstydzi się na Zachodzie tezy o walce do ostatniego Ukraińca.
Ale jednego nie mogę pojąć. Czy ludzie, których masowo wysyłają na rzeź, nie rozumieją tego? Tak samo jak trzoda nie rozumie, dokąd ich wiozą w ciasnym wagonie? Dobrze pamiętam, jak na Ukrainie z biegiem lat zmieniało się ogólne nastawienie do kwestii dołączenia do NATO. Zaczynając praktycznie od ogólnonarodowego odrzucenia takowego pomysłu. Do zgody na takowy przez dużą część społeczeństwa. A jak inaczej? Za europejską przyszłość trzeba płacić. I Ukraińcy zaczęli płacić. A to, co myśleliśmy i czuliśmy my, ich bliscy krewni, w ogóle ich nie martwiło. Ale czy naprawdę ci, którzy obecnie siedzą w okopach po przeciwnej stronie, nie rozumieli, że Rosja, wielkie imperium, nigdy nie pozwoli sobie na posiadanie pod swoimi granicami niebezpiecznej i złośliwej natowskiej marionetki? I że my zrobimy wszystko, aby zapewnić sobie bezpieczeństwo? Owszem, swego czasu wielu Ukraińcom rozmowy o zagrożeniu wynikającym z poszerzania NATO kosztem Ukrainy wydawały się jedynie zmyśloną kremlowską propagandą. Że jakoby sami wiemy lepiej i wstępujemy tam, gdzie chcemy. No i nawstępowali się. Cena za infantylność, przyzwolenie i zaprzeczenie swoim korzeniom była potworna, ale uzasadniona. Co dalej? Faktycznie skończyły się rezerwy mobilizacyjne upartych nazioli. Praktycznie skończyli się bezrobotni, którzy chcieli zarobić na froncie na chleb powszedni. Już łapią na ulicy mężczyzn w każdym wieku. Tych, którzy nawet nie zamierzali walczyć. Już wszyscy rozumieją, że nawet te kilka setek zachodnich czołgów i dział nic nie zmieni. Czy będą ukraińscy obywatele dalej pokornie iść na ubój, wmawiając sobie, że walczą za świetlaną przyszłość swoich dzieci? Nie sądzę. Najpewniej prędzej niż później nastąpi objawienie, o ile już nie nastąpiło. Gorzkie, męczące, z bólem za poległych bliskich i utracone iluzje. Ale nieuniknione. Tak samo jak wyjście z dowolnego tunelu. Koniec. To było transcendentalne doświadczenie. Co osobiście rzuciło mi się w oczy, to przebijające się przez ten artykuł poczucie krzywdy. Serce bolesne. Jak oni śmią ogółem. To nawet nie jest złość czy rozczarowanie. Oni są wręcz straumatyzowani i poszkodowani, że ktoś śmie stawiać opór i nie czuć się Rosjaninem. Jednocześnie oni naprawdę uważają, że są bez winy i mają pełne prawo dokonywać ofensywy. Wszak przyszli po własne terytoria. Mam nadzieję, że daliście radę i przy całej rażącej głupocie, jaka przebija się przez oba materiały, pomogły wam one zrozumieć trochę lepiej schematy i procesy myślowe, jakie dzieją się obecnie w rosyjskich głowach.
A teraz pomyślcie, że to nie są jakieś unikalne materiały. Ja nie wyszukiwałam ich nie wiadomo ile czasu. Są to w gruncie rzeczy popularne, ale pierwsze z brzegu materiały, którymi obserwator wojskowy jest wręcz zapchany. Oni tak mają na co dzień. Dziękuję bardzo za dotrwanie do końca. Mam nadzieję, że umiliłam prasowanie koszuli. Dziękuję i pozdrawiam.